Prawdopodobny tragiczny finał poszukiwań nastolatków. Policja potwierdza, znaleziono ciało młodszego z poszukiwanych chłopców. Tragiczny finał poszukiwań nastolatków z miejscowości Ledno. Nad ranem wyłowiono z Odry ciało zaginionego Filipa. Tożsamość 13-latka została potwierdzona przez rodzinę. Nadal jednak trwają intensywne działania, aby odnaleźć starszego z chłopców. W piątek rano w rzece Odrze na wysokości Osiecznicy w Lubuskiem znaleziono zwłoki 13-letniego Filipa z Ledna, który wraz z 15-letnim Markiem zaginął w poniedziałek, poinformował rzecznik lubuskiej policji Marcin Maludy. Rodzina zidentyfikowała ciało, jest teraz objęta pomocą policyjnego psychologa. Od początku braliśmy pod uwagę m.in. wersję, że zaginięcie chłopców może mieć związek z jakimś nieszczęśliwym wydarzeniem nad rzeką. Niestety sprawdza się najczarniejszy scenariusz, powiedział PAP Maludy. Lubuska policja prowadzi dalsze poszukiwania drugiego chłopca, 15-letniego Marka. Cały czas mamy nadzieję, że znajdziemy go żywego, mówi Radiu Z Marcin Maludy. Poszukiwania nastolatków z Ledna. Znaleziono ciało 13-letniego Filipa. Zwłoki w rzece na terenie poligonu wojskowego na wysokości Osiecznicy zauważyli żołnierze i wydobyli je z wody. To ok. Kilometrów w dół Odry od miejscowości Ledno. Na miejsce udali się policjanci i prokurator w celu ustalenia tożsamości tej osoby. Następnie zwłoki okazano rodzinie. Maludy dodał, że decyzją prokuratora zostanie przeprowadzona sekcja zwłok chłopca, a jego rodzinie zostanie udzielona pomoc psychologiczna. Poszukiwania drugiego z zaginionych nastolatków są kontynuowane. Ostatni raz chłopcy byli widziani razem w poniedziałek, około godzina 15 w ich rodzinnej wsi Ledno w powiat zielonogórskim. To niewielka miejscowość położona blisko rzeki Odry. Od tego czasu nie było wiadomo, gdzie mogli się znajdować, nie nawiązali też kontaktu z rodzinami. Poszukiwania 13 i 15 latka rozpoczęły się w poniedziałek 10 maja bieżący rok, wieczorem, po zgłoszeniu ich zaginięcia przez rodziny. Od tego czasu każdego dnia bierze w nich udział ok. 200 ludzi, m.in. policjantów, strażaków i żołnierzy WOT. Ratownicy wykorzystują najnowocześniejszy sprzęt. W ciągu minionych dni przeszukano obszar około 2,5 tysięcy ha, zarówno z lądu, wody, jak i z powietrza. Sprawdzono 200 km dróg i około 20 km rzeki Odry, m.in. przy użyciu sonarów podwodnych. W piątek ekipy poszukiwawcze nadal pracują.